Cześć, witam Was gorąco w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj przyszedł czas na ulubieńców lipca. Także jeżeli jesteście ciekawi, co takiego spodobało mi się w lipcu, oczywiście moja Majenia musiała wskoczyć mi na kolana, przepraszam, to zapraszam Was do oglądania. Pierwszym kosmetykiem, o którym już mówiłam, a który naprawdę bardzo skradł moje serce w miesiącu lipcu, tak naprawdę w lipcu dopiero zaczęłam go używać codziennie i muszę stwierdzić, że jest to bardzo, bardzo dobry kosmetyk. To jest krem z serii z firmy Sensum Mare Algolight. Krem lekki, ale bardzo mocno nawilżający. Krem ten jest przeznaczony dla osób, które mają skórę mieszaną bądź tłustą, bo firma ta podzieliła swoje kosmetyki dla tych skór suchych i tych skór, które są tłuste bądź mieszane, ale o tym ja już Wam wcześniej mówiłam, mówiłam Wam o dwóch serach i w poprzednim odcinku również pokazywałam Wam ten krem. Powiedziałam, że jest naprawdę świetny, zapowiada się fantastycznie i rzeczywiście nie zmieniam zdania. Jest to krem bardzo bogaty, bo w swoim składzie zawiera aż 27 przeróżnych składników aktywnych. Leciutki, ale też nie słaby, jeżeli chodzi o nawilżenie. Bardzo fajnie się wchłania. On się wchłania może nie tak natychmiastowo, bo troszeczkę trzeba zaczekać na wchłonięcie się tego kremu, ale już jak się wchłonie, no to rzeczywiście nawilżenie wyczuwalne jest przez cały dzień. Jest taki musowaty, taki leciutki, taki, ja nie wiem jak go nazwać, tak jakbyście budyń nakładały na buzię. Ten zapach jest wspaniały, także jeżeli szukacie naprawdę fajnego kremu, który sprawdzi się szczególnie w tym okresie bardzo, bardzo gorącym, to polecam Wam krem z Algolight z firmy Sensum Mare, bo uważam, że jest naprawdę, naprawdę fajny. Kolejna rzecz, to nie będzie chyba zaskoczenie, to jest esencja z Bielendy. Kupiłam ją z rekomendacji jednej z Was. Miałam wcześniej esencję zieloną, taką do skóry mieszanej i o niej Wam również mówiłam, że jest świetna. Ale teraz, słuchajcie, w moje ręce trafiła ta do cery dojrzałej i jestem w niej zakochana, jestem oczarowana nią, jak ona pięknie nawilża, jak bardzo fajnie sunie po tej skórze. Rzeczywiście przy tej esencji mogłabym powiedzieć, że na dzień, no nie wiem, czy ona by nawet nie wystarczyła za serum i krem, ale ja oczywiście jeszcze dokładam. Jest to esencja, tak jak nazwa wskazuje, do cery dojrzałej, ale uważam, że młode dziewczyny również mogą się zainteresować tym kosmetykiem, dlatego że nie zaszkodzą sobie, a jeżeli macie suchą skórę, to jak najbardziej, jak najbardziej na noc może taka esencja pięknie ją ukoić. Także bardzo gorąco polecam esencję z Bielendy Multi Essence 4 w 1, cera dojrzała, bo naprawdę jest świetna.
Kolejny kosmetyk jest tani, a naprawdę bardzo, bardzo fajnie mi się sprawdza. Jest to Ziaja, tonik z kwasem hialuronowym, antyoksydacja jagody acai, profilaktyka pierwszych zmarszczek. Pierwsze zmarszczki to wiadomo, że jest to bardziej tonik przeznaczony dla skór młodych, ale my, kobiety dojrzałe, również możemy po niego sięgnąć. Już Wam mówię dlaczego. Dlatego, że on bardzo fajnie nawilża. Nie jest to może nawilżenie takie jak przy tej esencji, którą Wam wcześniej pokazywałam. Tamto zdecydowanie lepiej nawilża, ale ten kosmetyk pięknie pachnie. Wypuszcza taką bardzo, bardzo delikatną mgiełkę, którą producent rekomenduje używać rano bądź wieczorem, ale ja używam tej mgiełki w ciągu dnia, tego toniku i świetnie mi się sprawdza, zarówno bez makijażu, jak i na makijaż. Zauważyłam bardzo fajną rzecz, że on zdejmuje pudrowość z twarzy, kiedy na przykład użyjecie zbyt dużo pudru, kiedy widzicie takie przesuszenie, to wtedy spróbujcie użyć tej mgiełki. Ona naprawdę w tym okresie letnim zastępuje mi fikser. Ja po całym makijażu pryskam nią i ona tak ładnie scala cały makijaż, że ja jestem po prostu zachwycona. Nie spływa mi ten makijaż z twarzy, nie znika, także polecam Wam bardzo gorąco, zarówno na dzień, jak i na noc. Na noc może być troszeczkę za słaba dla skór dojrzałych, ale w dzień bardzo fajnie odświeża, bardzo ładnie tonizuje i rzeczywiście ten makijaż scala. Także uważam, że jest to świetny kosmetyk, a kosztuje grosze. Kolejna świetna rzecz to woda z Uriage. Ja już wcześniej pokazywałam Wam tę wodę. Mówiłam, że jest to moja pierwsza woda z tej firmy. Wcześniej miałam różne, ale akurat wody Uriage nie posiadałam i bardzo się z nią polubiłam, szczególnie w te gorące dni, kiedy nasza skóra potrzebowała jakiegoś ukojenia, nawilżenia. Wiadomo, że woda pita jak najbardziej nawilża skórę, ale taka również pomaga. Ja Wam mówiłam, że ona dużo tej wody wypuszcza. Tak, jest to taka dosyć mocna bryza, ale nie wiem czemu ona, jak może tak świetnie producent ją tutaj zrobił, że ona wypuszcza zimną wodę cały czas. Mimo że stoi na szafce, nie trzymam jej w lodówce, to i tak ta woda jest chłodna, więc jest to wspaniałe ukojenie dla skóry, która potrzebuje takiego ochłodzenia, takiego nawilżenia. Poza tym ona ma słony smak. Ja myślę, że to jest, znaczy nie myślę, tylko wiem, że to jest bardzo dużo minerałów, więc dla skóry jest to również dobroczynne. Jeżeli chodzi o pryskanie na makijaż, to może być troszeczkę problematyczne, ponieważ ona wypuszcza tej wody sporo i nie wiem, czy niektóre podkłady nie spłyną Wam z buzi, ale ja to robię, kiedy już jestem w domu, więc nie zwracam na to uwagi. Ale świetnie się sprawdza wtedy, kiedy nie mamy makijażu, kiedy jesteśmy gdzieś na plaży, nad wodą i potrzebujemy takiego spryskania, żeby jakby szybko naszą cerę ochłodzić, to polecam Wam gorąco, bo jest to bardzo fajna woda. Kolejnym fajnym kosmetykiem jest maska, którą dostałam od swojej córki na Dzień Matki i postanowiłam ją teraz zrobić, żeby powiedzieć Wam, jak ona się u mnie sprawdziła. Jest to świetna maska, jest to maska firmy Neogen Dermatology.
Maska koreańska, którą możecie dostać w Douglasie chyba za 24,90. Ona jest skomponowana z różnych tam składników, ale między innymi w składzie ma różowy kaktus i maska ta ma działanie liftingujące. Ja Was przepraszam, jeżeli słyszycie w tle taki dźwięk, ponieważ mój pies w tym momencie akurat się bawi. Majeniu! Maska jest, tak jak powiedziałam, z różowym kaktusem, jest liftingująca, odżywcza, nawilżająca i co mi się bardzo w niej spodobało, płachta, ponieważ ona ma taką grubą płachtę, tutaj nawet w tym okienku jest widoczny kawałek, ja Wam, no nie wiem, czy wyrwę, zaraz zobaczę. O, i pokażę Wam teraz, jak to wygląda. To jest taka gruba płachta, ona tak jakby była utkana, dlatego tutaj jest narysowane, jakby ktoś ją zrobił na drutach. I pierwsza z tak grubą płachtą się spotkałam. Poza tym, co jest jeszcze fantastyczne, czego też wcześniej nie zauważyłam w żadnej innej masce, to jest to, że ona ma tak dużą płachtę, zachodzi aż dotąd, słuchajcie, a jeszcze fenomenalną rzeczą jest to, że dodatek jest na szyję. Także tutaj jeszcze tak jakby nie całkowicie, ale w kilku miejscach przyczepiony jest taki płat, który nakładacie również na szyję. Fantastyczna sprawa. Ja dopiero teraz pomyślałam sobie, dlaczego firmy kosmetyczne tego nie robią, bo przecież twarz jest oczywiście najważniejsza, ale szyja również. Dlatego ta maska skradła moje serce. Poza tym, co jeszcze jest fajnego w niej? Bardzo dobrze nawilża, ale nie daje takiego lepkiego uczucia. Wiecie, o czym mówię. Kiedy zdejmujemy te maski w płacie, to one tak jeszcze długi, długi czas się lepią. Ta się delikatnie lepi, ale to jest takie inne lepienie, tak jakby ten płyn wchłonął się do środka, natomiast na powierzchni nie siedzi taka lepka, długa, długa warstwa, która dla mnie, powiem szczerze, jest często taka problematyczna. Ja bym wolała, żeby ona się troszeczkę szybciej wchłonęła, żeby dała nawilżenie, ale nie zostawała tak na mojej skórze długo. I ta właśnie to robi. Naprawdę maska świetna, polecam Wam bardzo gorąco. Jest to jedna z lepszych masek, którą miałam i myślę, że jeszcze do niej wrócę. Tak jak powiedziałam, możecie ją kupić w Douglasie, ale pewnie jeszcze też może w jakichś innych sklepach internetowych. Świetna maska i godna uwagi. W tym miesiącu wróciłam do mojej maski oczyszczającej z glinką zieloną plus mikrodermabrazja z Ziai. Jest to program oczyszczający cery tłustej mieszanej. Ja mam cerę mieszaną i to jest bardzo fajna maska złuszczająca. Ona jest taka, to jest taki zielony, lejący, no właśnie lejąca, ona nie jest taka gęsta, taki lejący kosmetyk. Nakładamy go na buzię i w tym jest korund. Takie kryształki korundu. Korund jest bardzo drobny, więc nie podrażni skóry i wtedy masujemy mocno. Po tym rozmasowaniu zostawiamy ją tam na ileś minut, na 10-15 minut i potem zmywamy. I rzeczywiście skóra po tej masce jest super oczyszczona. Ja już kiedyś miałam tę maskę, ale dawno temu. I teraz to jest moje chyba trzecie opakowanie. Postanowiłam, znaczy tak stała, wiecie, używałam innych peelingów, ale postanowiłam do niej wrócić, tak żeby bardzo dobrze ona oczyścić swoją skórę i powiem szczerze, jest fajna, nie przesusza, Nie rujnuje cery, nie daje takiego mocnego, wiecie, podrażnienia jakiegoś, nie ma tutaj takich drobinek, które, no nie wszyscy lubią takie grube drobinki. Także jeżeli szukacie fajnej glinkowej maski, niedrogiej, bo jest ten program Pro, więc tej nie kupicie w drogerii, musicie zajrzeć do stoisk Ziai. One często są w galeriach handlowych, tak na środku tych korytarzy. Polecam Wam bardzo gorąco, jest to naprawdę fajna maska i dobrze oczyszcza. I ostatnia rzecz z pielęgnacji to jest bardzo fajny płyn. Ja zawsze kupowałam, znaczy zresztą tak, lubię te płyny do ust z firmy Colgate i lubię te, które mają zero alkoholu, bo one są takie delikatniejsze. Często kupowałam miętowe, bo tak tylko miętowe wcześniej były, natomiast tutaj znalazłam nowość, jest to płyn do ust Tea and Lemon, herbata z cytryną, bardzo fajny płyn. Może nie odświeża aż tak mocno jak ten miętowy, tamten dawał taki dłuższy jakby posmak w buzi, mięty, natomiast ten troszeczkę krócej, ale dla tych z Was, którym się znudziły te miętowe płyny, które chcecie spróbować czegoś innego, to polecam Wam bardzo gorąco, bo fajny płyn, bardzo dobry smak, a jednocześnie świetnie odświeża. I teraz kolorówka. Ja Wam już mówiłam o tym kremie BB ze Skin79. Jest to BB Super, Super Beblish Balm, krem z filtrem 30 PA++. Ja zimą, znaczy używałam go w zeszłym roku latem na wczasach, bardzo dobrze mi się sprawdza, natomiast zimą powiedziałam Wam, że go nie używam, bo tak średnio wygląda na mojej skórze, bo on jest troszeczkę dla mnie za ciemny. Ja zimą mam bardzo jasną szyję, a ja zawsze dopasowuję podkład do swojej szyi, bo tak powinno się dopasowywać, mimo że twarz jest troszeczkę ciemniejsza, bo ona z wiekiem ciemnieje, to jednak szyję mam białą, więc nie używam samoopalaczy, natomiast dopasowuję sobie podkłady do szyi. I ten jest troszeczkę za ciemny dla mnie zimą. Poza tym wydawało mi się, że on tak delikatnie jakby wchodzi w zmarszczki, ta skóra zimą jest przesuszona od kaloryferów, ona jest troszeczkę inna. Natomiast teraz, kiedy no, przynajmniej cery mieszane mają tak, że tego sebum więcej się wydziela, kiedy ona jest często, znaczy u każdego chyba spocona, dlatego że no, upały są w Polsce niewyobrażalne, od wielu lat takich nie było. I teraz, słuchajcie, sięgnęłam po niego i bardzo dobrze mi się sprawdza, nie spływa ze skóry, świetnie się scala z sebum, bardzo ładnie wygląda, troszeczkę zakrywa mi pory. Także zwracam honor temu kremikowi, bo naprawdę żaden krem BB w tej chwili nie sprawdza się tak dobrze i żaden krem BB nie utrzymuje się na mojej przetłuszczającej się cerze tak długo jak ten. Także jeżeli macie skórę tłuste, mieszane, jeżeli szukacie fajnego kremu BB, który się utrzyma i który będzie z Wami do końca dnia, to polecam Wam gorąco. Kupiłam ostatnio jeszcze jeden. Kupiłam ten krem BB pomarańczowy i on ma SPF 50 PA++. Bardzo dużo dobrego słyszałam o tym pomarańczowym. Jest również do cery tłustej mieszanej, do takiej cery poszarzałej, także on jest jaśniejszy. Zaczęłam go dopiero używać, więc może trafi do ulubieńców w przyszłym miesiącu. Mogę stwierdzić, to już mi się spodobał, więc zobaczymy. Natomiast ten gorąco polecam. Te kremy ze Skin79 w takich małych opakowaniach kosztują 19 zł. One wcześniej były w Rossmannie, teraz w tej chwili w Rossmannie ich nie ma, ja w swoim nie znalazłam.
Kupiłam ten pomarańczowy w sklepie internetowym Skin79, tam zajrzyjcie, bo naprawdę warto się nim zainteresować na taką pogodę jak teraz. Nie wiem, czy nawet skóry może nie tak bardzo przetłuszczające się, nawet normalne, nie wiem, czy nie byłyby z nich zadowolone, także ten pomarańczowy polecam, a o tym jeszcze będę mówiła. Mam tutaj przed sobą puder. Jest to puder z Make Up For Ever, puder, który się nazywa Super Matte Loose Powder. Ja ten puder kupiłam może jakiś rok temu w TK Maxie i przyznam szczerze, że średnio go lubiłam, dlatego że on jest jaśniutki, to prawda, bo on wygląda bardzo, bardzo jasno, natomiast on delikatnie przyciemnia podkład i to mi się w nim nie podobało, dlatego że latem, kiedy używam takich bardzo jasnych podkładów, to nie chcę, żeby jakikolwiek puder ten podkład przyciemnił. Wolę pudry transparentne, on no tak nie do końca jest transparentny, ale teraz, kiedy jest lato, kiedy jestem troszeczkę bardziej tutaj opalona na szyi i jakby ciemniejsze podkłady lepiej na mojej skórze wyglądają, to przyznam szczerze, że on mi się w tej chwili świetnie sprawdza. Bardzo ładnie matuje, ale nie jest to taki płaski, tępy mat. Nie jest to takie, wiecie, wypłaszczenie skóry, nie przesusza mi tej skóry, nie wchodzi w załamania, jego po prostu na skórze nie widać, a dosyć fajnie matuje. Może nie matuje tak do końca, do nie wiem, tam 9-8 godzin, ale u mnie żaden puder się nie sprawdza. Ja po prostu w ciągu dnia stosuję na strefę te bibułki matujące i wtedy zdejmuję jakby tę wilgoć delikatną ze swojej skóry, ale ileś godzin wytrzymuję, także naprawdę fajny. Wiem, że chyba teraz nie ma tych pudrów. One, ja go kupiłam właśnie, jak mówiłam, w TK Maxie, więc w TK Maxie one, może to były jakieś już ostatnie te pudry, nie mam pojęcia. W tej chwili to chyba są te HD, te białe. Może kiedyś jeszcze wypróbuję ten jasny, ale w tej chwili, słuchajcie, ten bardzo dobrze mi się sprawdza. Ale jeżeli szukacie pudru, to może zajrzyjcie, słuchajcie, do, nie wiem, czy on jest w Douglasie, czy w Sephorze, zajrzyjcie do perfumerii i kupcie sobie małe opakowanie tego HD, jeżeli żaden puder Wam się nie sprawdza, bo powiem szczerze, te pudry naprawdę są fajne, są niewidoczne na skórze, nie wiem jak ten jasny. Jeżeli miałyście ten biały, ten HD z Make Up For Ever, to dajcie znać, bo chętnie bym go przetestowała. I przeoczyłam jeszcze jedną rzecz, przeoczyłam kremik pod oczy. Jest to krem pod oczy z Estee Lauder Night Repair. Ja dostałam go też od córki na Dzień Matki, miałam już wcześniej ten krem i przyznam szczerze, że wcześniej on mi się nie spodobał. Ale ja wiem, że są to kremy dla skór młodych. A jeszcze co robiłam wcześniej? Wcześniej nakładałam go niewielką ilość, taką naprawdę, naprawdę minimalną. A teraz postanowiłam, mówię, nałożę go więcej, bo jeżeli on jest nie dla mnie, raczej dla skór młodych, to spróbuję go nałożyć trochę więcej. I słuchajcie, kiedy nałożyłam go taką porządną ilością, może nie aż tak grubo, żeby mi tam gdzieś wszedł w oczy, ale na pewno 2 razy tyle niż wcześniej, To muszę stwierdzić, że on bardzo ładnie nawilżył mi skórę. Ta skóra była rzeczywiście nawilżona, taka delikatnie wypłaszczona. Także jeżeli szukacie kremu, możecie sobie go wypróbować, bo wiem, że bo to jest pojemność chyba 5 ml, taka mała pojemność wraz z korektorem jest w Sephorze, chyba w Sephorze, także jeszcze sprawdzę, czy w Sephorze, czy w Douglasie, najwyżej Wam podlinkuję. Jeżeli szukacie takiego fajnego kremiku, tu jest 5 ml, możecie go kupić razem z korektorem. Ten korektor jest dla mnie za ciemny, ale też jest dosyć fajny. Gdyby była jedynka, to byłoby fantastycznie. Natomiast ja mam w kolorze 2 i ta dwójka jest troszeczkę dla mnie za ciemna. Ale możecie sobie kupić, tam to chyba kosztuje 40 kilka złotych w Douglasie bądź w Sephorze. Zajrzyjcie na ich stronę i wtedy wypróbujcie, ale mówię, troszeczkę większą ilością. On jest taki żelowy, słuchajcie, to jest taka żelowa konsystencja. Używam go zamiennie z Shiseido, bo chcę go zużyć. On jest na noc, więc jeden dzień nakładam ten, a drugiego dnia ten Shiseido i muszę powiedzieć, że może tamten jest lepszy zdecydowanie, ale ten też bardzo fajnie mi się sprawdza. Kolejną nowością u mnie to jest taki przedłużacz do paznokci z firmy Semilac. To jest taki żel. Oni wydali dwa te żele. Jeden to jest taki brudny róż. Ja mam właśnie w kolorze brudnego różu. Mam go również na paznokciach, tutaj ten jasny. I to jest taki żel, którym przedłużycie swoje paznokcie. Drugim kolorem jest taki beż, czyli taki bardziej padający w nude. Ja wybrałam sobie ten brudny róż. I co jest takiego innowacyjnego, słuchajcie, w tym kosmetyku? Ja wcześniej miałam już taki żel do przedłużenia paznokci z firmy Semilac Hardy, ale tamten, no troszeczkę było więcej przy nim zabawy, bo trzeba było tak, położyć bazę, potem ten produkt, potem go przypiłować, potem lakier, potem top i tak dalej. Natomiast tu jest bardzo fajna rzecz, ponieważ nakładamy tylko i wyłącznie ten produkt. Oczywiście przygotowujemy płytkę, odtłuszczamy ją, nakładamy ten na szablon, bo oczywiście musicie mieć szablony, więc nakładamy na szablon ten kosmetyk, formujemy paznokieć, zdejmujemy, nakładamy, piłujemy, nakładamy drugą warstwę, utwardzamy każdą w lampie i to już wszystko, to gotowe. Oczywiście przecieramy tylko na koniec cleanerem. Także to jest bardzo fajna rzecz. Jeżeli szukacie czegoś fajnego do przedłużenia paznokci, to polecam Wam gorąco, bo firma Semilac wypuściła dwa bardzo fajne kosmetyki. Dwie również fajne rzeczy, to są takie pomocniki do ust, <laughs> śmieję się. Pokazywałam Wam już kredkę z Wibo, to jest konturówka do ust. Nie jest może taka super trwała, to jest konturówka wysuwana, wysuwamy ją. Na końcu, co jest bardzo fajne, mamy temperówkę.
Jest kremowa, świetnie sunie po ustach, bardzo ładnie je szybciutko wyrysowuje. Ja zapełniam sobie nią też całe usta i ona służy mi jako pomadka. Ja mam ją w kolorze numer 6, także jeżeli szukacie fajnej kremowej konturówki, która może nie trzyma się tak stuprocentowo długo, ale jest mięciutka, możecie z niej zrobić, służy Wam może jako konturówka albo jako cała pomadka, więc polecam. I tutaj jest również w moich rękach pomadka z Essence, którą też, nie wiem, pokazywałam Wam już wcześniej. Bardzo fajna, kremowa. Ja razem z tą konturówką używam ich jakby w duecie. Fajnie na ustach, jakby fajnie odświeża te usta. Jeżeli nie lubicie tych pomadek matowych, to taki duet bardzo dobrze się sprawdzi, szczególnie teraz. Chociaż teraz na takie upały to chyba lepiej się sprawdzają pomadki matowe, bo one przynajmniej się trzymają dłużej na ustach, ale jeżeli nie chcecie matowych albo chcecie coś fajnego, innego, taniego, to polecam Wam ten duet. Kolejna świetna rzecz to kredka z Essence, kredka do oczu, bardzo trwała, bardzo dobra, jest to ta seria Long Lasting, kredka wysuwana. Jeżeli szukacie dobrej kredki, taniej kredki, to jest to naprawdę kredka dla Was. Ja mam ją w kolorze takim nie czarnym, to jest taki bardzo prawie czarny, ale taki jakby wpadający w grafit. Są różne, są brązy. Jeżeli szukacie naprawdę super kredki, która trzyma się cały dzień, to polecam Wam z Essence, bo one chyba kosztują 8 zł, więc to jest śmieszna kwota jak za tak fajny produkt. Maskary z Eveline. Ja mam tutaj jedną z nich, to jest ta Volume Celebrities, świetna maskara. Wspaniała szczoteczka, silikonowa, ale mięciutka, bardzo ładnie pogrubia, ładnie wydłuża. No, może konkurować z tymi maskarami z wyższych półek. Uważam tak, maskary z Eveline są jednymi z lepszych maskar, jeżeli chodzi o drogerię, więc jeżeli szukacie fajnych, tanich maskar, to polecam Wam ten Celebrities, jak również inne maskary z Eveline, bo one naprawdę są fajne. I perfumy na lato. Pokazywałam Wam już wcześniej te perfumy z Moschino. Jest to I Love Love, bardzo ładne perfumy, świeże, takie nieduszące, z nutką cytryny, pomarańczy, może mandarynki. Bardzo je lubię, a szczególnie teraz, kiedy jest lato i ja potrzebuję takiego orzeźwienia. Ja wiem, że niektórzy latem nie używają perfum, ale ja lubię delikatnie pachnieć, więc często po te perfumy sięgam. Natomiast tutaj mam kolejne fajne perfumy. Jest to Beyonce Heat Rush. Ja Wam pokazywałam te same, ale dezodorant perfumowany. Tamten dezodorant wywiozłam sobie do tego drugiego domu, natomiast tutaj mam perfumy. Uwielbiam ten zapach. Jeżeli szukacie fajnego zapachu na lato, takiego otulającego, troszeczkę może słodkiego, ale jest taka słodycz nienachalna, nieduszna, nie przesadnie słodka.
To polecam Wam te, bo naprawdę bardzo fajnie się sprawdzają, szczególnie teraz, kiedy jest lato i kiedy potrzebujemy takich fajnych perfum, albo na wczasy, na wieczór, kiedy idziecie gdzieś na kolację czy na drinka, to polecam Wam gorąco właśnie te Heat Rush Beyoncé, bo są naprawdę fajne. Świetną też pomadką jest pomadka z Biedronki. Jest to Protection Lip Balm z SPF 20. Ja kupiłam ją za jakieś 8 czy 9 zł. Jest to taka zwykła niby pomadka, której używamy w ciągu dnia, latem, ale ładnie pachnie, bo nieraz te pomadki mają taki sztuczny zapach, którego ja akurat nie lubię. Ładnie pachnie, bardzo ładnie nawilża usta, a poza tym to, że ma filtr, to też przemawia jakby na korzyść tej pomadki, bo filtru SPF potrzebujemy nie tylko na twarz, nie tylko na ciało, ale również na usta. Więc jeżeli wyjeżdżacie gdzieś, jeżeli szukacie takiej pomadki, która by Wam nawilżyła, a jednocześnie dawała jakąś ochronę na usta, to polecam Wam pomadkę z Biedronki z firmy Bell. Pędzelek. Ja już pokazywałam Wam, nie wiem, w jakimś haulu zakupowym, że pojawił się u mnie nowy pędzelek Hakuro H14. Kupiłam go do konturowania, bo ja cały czas, słuchajcie, szukam jakiegoś dobrego pędzelka do konturowania i niby mam kilka, ale wszystkie wydają mi się jeszcze nie takie. Ten Hakuro też fajnie tutaj działa, jeżeli chodzi o bronzer, ale wydaje mi się, że troszeczkę jest może za wąski, ale jest mięciutki. Owszem, jako do bronzera też się sprawdza, a tak jak powiedziałam, widzicie, jakieś ale u mnie zawsze jest, ale jeżeli wyjeżdżacie na wczasy, to uważam, że jest to wielofunkcyjny pędzelek, ponieważ tak, wykonturujecie sobie twarz, dacie na róż również tym pędzelkiem, jak też rozświetlacz, więc pędzel wielofunkcyjny, fajny. Myślę, że może jeszcze będę szukała innego do bronzera, a jeżeli nie znajdę, to ten też świetnie mi się sprawdzi. I ostatni już element w moich ulubieńcach lipca to książka. Nie byłoby się bez książek. Ja za thrillerami nie przepadam. Musi to być naprawdę dobry thriller, ale ten jest świetny. Jest to super książka Rachel Abbott. Jest to książka Obce dziecko. Thriller, który był chyba na Amazonie, zajął pierwsze miejsce, jeżeli chodzi o książki właśnie tego typu. Bardzo wartka akcja. Rewelacyjnie się toczą wydarzenia po kolei. Tutaj mamy porwanie, mamy osobę z bliskiego kręgu rodziny zamieszaną jakby w całą tę sytuację i śmierć kobiety i poszukiwania dziecka. Rewelacyjna książka, szybko się czyta. Jeżeli lubicie thrillery, to polecam Wam gorąco, bo uważam, że jest to jedna z lepszych tego typu książek, które przeczytałam. I to już wszystko, moi kochani. Dziękuję Wam za ten odcinek, dziękuję, że byliście ze mną. Cieszę się, że przybywacie. Oczywiście będę wdzięczna za wszystkie łapki w górę. Jeżeli nie subskrybujecie, to zapraszam do subskrypcji. Będziecie ze mną na bieżąco. Żegnam się z Wami i do następnego odcinka. Trzymajcie się gorąco. Cześć!